Siemano, z tej strony Macław, witam was w kolejnym odcinku, tym razem ze mną. I na ten odcinek mega czekałem, bo dzisiaj zrobimy mega fajne rzeczy. Ale jeszcze zanim przejdziemy do odcinka, powiem wam o jednej fajnej rzeczy. Q&A na 500 subów się kozak przyjął, mega się podobało, więc na 600 subów też robimy. Zapraszam na Discorda, do subskrypcji i na Discordzie zadawajcie mi pytania. A my przechodzimy do odcinka. Ogółem FNAF to musi być klimat i muszą być cukierki. Energy. Siema. Co tam u ciebie? Niedługo do ciebie dojdziemy, gościu. A my w tym czasie zrobimy sobie tak. Czy to była zmiana tytułu? Mroczny, nie. Mroczny pokój, okej. Wentylacja. To może być coś. Nie wypadało mi to coś? Dalej muszę z tą karteczką, to jest przykre. Ale może niedługo to się zmieni. Nie zobaczyłem, co mam robić, a nie. To może nas zgubić mega. Się ładuje się. O. Nie. Chcę wyjść? Kaseta. Co ja mam zrobić? Słuchawki sobie poprawiam, ale nic mi nie mów.
Welcome to Vent Repair.
Witaj w serwisie wentylacyjnym.
Fazbear Entertainment prides itself on having the most comfortable facilities.
A są znane z wysokiego poziomu.
Each facility is set to a perfect 72 degrees all the time. The four active indicator lights mean we have a well-functioning ventilation system.
O nie. Okej.
Your headlamp should protect you from any critters who may have stumbled into the ducts. As a certified vent technician, you should need no instruction.
O nie.
However, in case of an emergency, it is important to remember that as the vent technician, you should never, under any circumstances, attempt to
Czego próbować? Co jest? Ja walę. Kliknąć? Dobra. Wypad. Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? A, widzę cię. Co ja mam zrobić? Ja nie ogarniam. Kurde, na live to bym powiedział siema czaty, co tam u was? Co ja mam zrobić? Dobra, tu. Widzę cię. Gdzie, gdzie? Halo, halo. Co się dzieje? Tu się coś kręci. Widzę cię. Co ja mam tam zrobić?
Dobra, to chyba. Nie wiem. Nie jestem żadnym wentylatorem, gościu. Oni do mnie mówią, że ja wentylator jestem. W sensie, że ogarniam wentylację. Ja nie ogarniam, ja walę. Widziałem cię. Dobra, na słuch można to robić. Pomarańczowy. Niebieski. Zielony. Czerwony. Zielony. Pomarańczowy. Czerwony. Niebieski. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, ale to chyba nie jest na czas. Gdzieś była. Ja walę, nie lubię mangle. Pomarańczowy. Pomarańczowy. Czerwony. Niebieski. Zielony, dobra. Pomarańczowy. Czerwony. Niebieski. Zielony. Jak nie? Czekajcie, pomarańczowy. Zielony, pomarańczowy. Może w takiej kolejności. Dobra. Coś się zrobiło. Ja walę. Naprawdę, nie wiecie, jakie to emocje są.
A perfect 72 degrees.
Idealnie, 22 stopnie, doskonale do następnego razu.
Good job. See you next time.
To wszystko? Ej, ludzie, słuchajcie. Jak dawno nie graliście w FNAFa. I macie FNAFa w Jurej, no ale macie w Jurejki, nie na jakąś wersję na kompo, bo też teraz jest, to mnie irytuje troszkę. Zagrajcie sobie w ten poziom. Słuchajcie. Ale cupcake! Mogę cię zjeść? Nie mogę. Trudno, odkładamy cię grzecznie. Słuchajcie, jak serio niektóre poziomy są takie, nie? To. No oczywiście pewnie do pierwszego jumpscare'u, ale robi swoje. Nie ma jeszcze Springtrapa. Springtrapa czy tam Glitchtrapa, nie wiem. O, powiem wam to, że robi swoje. Serduszko mocniej zabija. Coś tu mi nie gra. Widzicie cień? <gasps> Koszyk widmo! Słuchajcie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, piszecie koszyk widmo. Dobra. O kurde, no. Ennard? O nie, wiecie, jak ja nienawidziłem zawsze Ennarda. Ale to tak mega. Dlatego zagramy sobie Freddy'ego. Freddy, Freddy.
Ja mega nie ogarnąłem, jeszcze opowiadałem ten samouczek wtedy. To było takie, ochu.
Welcome back to Parts and Service. It looks like one of our guests left a personal item on our star attraction.
Chyba ktoś z naszych gości zapomniał czegoś zabrać.
Let's return it to the Lost and Found.
Włóż do koszyka, o nie.
Carefully, Freddy's got a pretty good hold of it. Give it another good job.
Pociągnij.
Now place the hat in the Lost and Found. While we're at it, let's make sure there isn't anything else stuck inside.
Okej, skoro już tu jesteśmy, sprawdźcie, czy nie ma tam czegoś jeszcze.
To access Freddy's chest cavity, grab Freddy's bow tie and pull it outwards.
Aby otworzyć klatkę piersiową, pociągnij za jego muszkę.
Well done.
O nie.
Freddy's chest cavity is now open.
A to coś było, to było creepy.
Remove the child's watch and place it in the Lost and Found bin.
To jest czarno-białe.
Be careful not to touch any of Freddy's sensitive wiring.
O nie. Damy radę, myślicie? Ja walę, zobaczcie, gdzie jesteśmy w ogóle. Boję się trochę rozglądać, ale zobaczcie, jakie to jest klimatyczne. On jest większy, wydaje mi się, powiem wam. Nie mam pewności, co prawda. O nie, mój komputer, ja mam tam kompa. O nie! Muzyka cichnie. Co to jest to coś? Ja, kurde, ja nie mam jak tam. O nie. Ja naprawdę... Nawet jakbym chciał, to tam nie mogę. Halo, Freddy? Mamy utrudnione zadanie trochę. Ej, czat! Nie. W ogóle jestem przed Wikiu, co nie? I już któryś raz chcę powiedzieć czaty. Bo dużo razy na ostatnich live'ach chyba mówię czaty. Mam takie wrażenie przynajmniej. Ej, ale ten jumpscare był zlamiony. A klimat tak trzymało. Tak klimat trzymało. A jumpscare...
Welcome back to Parts and Service.
Wow, dobra, weź.
Freddy's got good job. Now place the hat in the Lost and Found. While we're at it, let's make sure there isn't anything else stuck inside.
Okej.
Well done. Freddy's chest cavity is now open.
No i jak my mamy to?
Remove the child's watch.
W sensie ja wiem, o co im chodziło, co nie, że takie nightmare'owe. On miał być taki aj. No nightmare po prostu, co nie? I to, co nie?
Welcome back to Parts and Service.
Ale nie.
Freddy's got good job.
Scott nie w tą stronę.
Now place the hat in the Lost and Found. While we're at it, let's make sure there isn't anything else stuck in.
Nie w tą stronę.
Well done. Freddy's chest cavity is now open. Remove the child's watch and place it in the Lost and Found bin.
No, okej.
Be careful not to touch any of Freddy's sensitive wiring.
Spróbujemy inaczej. Te Freddiaki są creepy.
Widzieliście, co tam się pojawiało?
Good job.
Dobra.
It appears there is a child's shoe wedged behind Freddy's music box.
Bucik jakiegoś dziecka? Co?
The music box must be removed before you can access the child's shoe.
O nie. A to nie ma kolorów.
Gently grasp the music box and extract it from Freddy's chest cavity before the safety latch descends.
Nie wyjmij ją z klatki piersiowej. O nie. Co ja mam zrobić? Wyjąć to. Rozumiem.
Carefully place the music box on the work table to your left.
Na stole z lewej strony.
Great job. To reset the safety latch, press the button located on Freddy's endoskeleton.
Jakby panowie... Okej, nie chcę przegrać.
Now, remove the child's shoe and place it in the lost and found bin.
Teraz wyjmij ten bucik i włóż go do rzeczami znalezionymi. Ej, oni ogarniają, że but to jest coś takiego, co nie przewodzi prądu w 99%, bo oczywiście może być mokry. Może nie, może mieć downa ten but.
Welcome back to Freddy's. Good job. Now place the hat in the lost and found.
To mnie przeraża.
While we're at it, let's make sure. Well done.
Te latające mnie przerażają.
Freddy's chest cavity is now open.
Ale okej, Freddy, rozumiem.
Remove the child's watch and place it in the lost and found bin.
Ty też tu jesteś zgliczowany. Aha, patrzcie, FNAF 4, nawiązania.
Be careful not to touch any of Freddy's sensitive wiring.
O kurde. Ej, czy to jest Nightmare? Czy my właśnie patrzymy na Nightmare'a? Najstraszniejsze, co może być? Aha, ja ręką tu mogę dotknąć. Też klimat psuje. Ej, odgłos takiego jarania było. Takiego skwierczenia czegoś. Ej, czy to może mieć jakieś nawiązania
Welcome back to Parts and Freddy's got good job. Now place the hat in the lost while we're well done.
do...
Freddy's chest cavity is now open.
Nie wiem.
Remove the child's watch and place it in the lost and found bin.
Do czego to może być nawiązane? To się wątpię, że do trójki.
Be careful not to touch any of Freddy's sensitive wiring.
O więcej pożarach nie było nigdzie. Wiadomo.
Good job. It appears there is a child's shoe wedged behind Freddy's music box.
I tak się teraz zastanawiam, czy to gdzieś coś tu może być.
The music box must be removed before you carefully place the music box on the work table to your left.
No chyba to jest po prostu do glitcha.
Great job.
Nawiązane, że wiecie, do glitch trapa.
To reset the safety latch, press now remove the child's shoe and place it in the lost and found bin.
Czy coś. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Dobra.
Well done. Return the music box to Freddy's chest cavity and we'll call it.
Zamontuj pozycję z powrotem.
Oh no!
O nie.
You seem to have mishandled Freddy's music box. A slow and even pace is recommended. A slow and even pace is recommended.
Freddy. Freddy. Chce ci się spać. Zasypiasz.
Crisis averted.
No.
To close Freddy's chest cavity, press the large black button on the center of Freddy's face.
I jak ja mam zamknąć? O tak. Halo?
That concludes your time in parts and service. Your pay will be docked accordingly.
I teraz taki jumpscare powinien być solidny. Ale dobra, zrobiliśmy to. Ja walę. Powiem wam, że to było ciężkie. Mangle. Ale taka fajna. Taka powinna chodzić w tych wentylach. Okej. Wypad. Ja wolę. On jest już w moim pokoju. Bo wy chyba nie widzicie tej siatki. Ale tam rękę jestem w stanie wyciągnąć i go pogłaskać. <gasps> Zawał. Ale powiem wam, kogo my teraz będziemy mieli? Teraz Foxiego. Ale powiem wam, że to było ciężkie już wyciągnąć powoli. Jeszcze te fredziaki to było fajne, fajne, podobało mi się. Z Mangle też mi się podobało mega. O ja, ale kurde, już no nie trzeba było świecić. Siemaneczko. I ty pożegnasz się z nami. A więc ja też się żegnam. Teraz tak, zostawcie na dole subika i łapeczkę. Łapeczkę dla zasięgu, żeby było więcej tych subików. Czym prędzej, tym lepiej z Q&A. A ja się z wami już żegnam. Do zobaczenia wszystkim. Siemaneczko. Yo!